11 maj 2024 roku był pamiętnym dniem dla społeczności gdańskiego Jasienia, a zwłaszcza dla członków oddziału Gdańskiego Związku Podhalan w Polsce. Tego dnia odbyła się uroczystość nadania nazwy RONDO Związku Podhalan, rondu położonemu w rejonie Alei Armii Krajowej i ulic Kartuskiej oraz Gronostajowej w Gdańsku-Jasieniu. Punktualnie o godzinie 11 uroczystości rozpoczęto uczestnictwem we mszy świętej, podczas której odbyło się ślubowanie nowych członków oddziału gdańskiego. A oto relacja z tych wydarzeń.
Wierni tradycji górale są, wiara i męstwo to nasza broń. Dumę i honor krzewimy haj w ojczyźnie zawsze strzec będziemy góralskich praw, górale z świata stron. Przychodzą dzisiaj przed Twój tron. Matko Bosko ludzi Bielskowej, stawiaj się za nami u Boga w niebie, stój
Pragnę serdecznie powitać na tej mszy świętej rozpoczynającej uroczystości odsunięcia tablic, poświęcenia i nadania imienia Związku Podhalan Rondu na Gdańskim Jasieniu wszystkich, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. Witam kapłanów sprawujących tę najświętszą ofiarę, księdza Adama Kołkiewicza, naszego parafialnego opiekuna księdza Marka Górzyńskiego i naszego księdza kapelana Dariusza Bobka. Witam delegację Urzędu Miasta Gdańska z wiceprezydentem Piotrem Grzelakiem na czele oraz radnych miasta Gdańska. Witam delegację Rady Dzielnicy Jasień z przewodniczącą Magdą Nowicką. Szczególnie serdecznie witam brać góralską, która przybyła do nas z południa Polski. Prezesa Zarządu Głównego Związku Podhalan w Polsce imienia świętego Jana Pawła II Juliana Kowalczyka. Witam serdecznie sztandar Zarządu Głównego Związku Podhalan w Polsce z członkiem Prezydium Zarządu Głównego, zastępcę chorążego Mariana Zemczaka. Poczet sztandarowy oddziału Górali Żywieckich Milówka. Sztandar oddziału Niedźwiedź.
Sztandar oddziału Zaskale. Sztandar oddziału Czerwienne. Sztandar Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego Oddziału w Kartuzach. Witam także przedstawicieli oddziału Radziechowy. Witam naszych członków i sympatyków oddziału Gdańskiego Związku Podhalan, a szczególnie kandydatów, którzy dzisiaj złożą ślubowanie.
To jest niezwykła radość tutaj dla naszej wspólnoty parafialnej, ale także dla całej społeczności Jasienia, że w tym miejscu decyzją Rady Miasta Gdańska zostało nadane imię Związku Podhalan, tej społeczności, która tak bardzo mocno wpisuje się i w naszą parafię, i w całą właśnie społeczność Jasienia.
Pan Bóg króluje ponad całą ziemię. Pan Bóg króluje ponad całą ziemię. Wszystkie narody klaskajcie w dłonie, radosnym głosem wykrzykujcie Bogu, bo Pan najwyższy i straszliwy jest wielkim królem nad całą ziemią.
Moi łostomilsi tutaj zebrani, zacni nasi jegomoście na czele z naszym księdzem proboszczem Jadamem. Dzisiaj tym bardziej witam tych włodarzy naszego miasta Gdańska, którzy tutaj podjęli taką uchwałę, żeby właśnie to rondo było imienia tych związków Podhala. Oddział Gdański jest wpisany w całą tą działalność Związku Podhalan, a to ta nazwa i nadanie tego ronda to jest właśnie docenienie tego, czego wy robicie. A my dzisiaj mamy tą wielką łaskę, że możemy tu, że Pan Jezus, Pan Bóg dbał o nas, żeby nam nie brakło i tego chleba powszedniego, ale też i tego chleba Bożego.
I chciałbym serdecznie zaprosić osoby, które wywołam, aby stanęły przed tym sztandarem. Paulina Brajer, Joanna Woźniak, Piotr Brajer i Waldemar Dudzik. Poproszę teraz naszego księdza kapelana Dariusza o odczytanie roty przysięgi.
Patrzymy w krzyż i sztandar.
Uroczyście ślubuję.
Uroczyście ślubuję.
Być rzetelnym członkiem.
Być rzetelnym członkiem.
Związku Podhalan.
Związku Podhalan.
Będę sumiennie.
Będę sumiennie.
Wypełniał obowiązki statutowe.
Wypełniał obowiązki statutowe.
Dbał o zachowanie tradycji.
Dbał o zachowanie tradycji.
I piękna rodnej ziemi.
I piękna rodnej ziemi.
O jej szlachetny rozwój.
O jej szlachetny rozwój.
Duchowy i materialny.
Duchowy i materialny.
Dołożę starań.
Dołożę starań.
Do umocnienia godności człowieka.
Do umocnienia godności człowieka.
Rodziny. Ziemi ojców.
Ziemi ojców.
I niepodległości Polski.
I niepodległości Polski.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.
Chciałem serdecznie pogratulować nowym członkom, nowo przyjętym członkom do naszej wielkiej rodziny związkowej. Jest to dla nas wielkie wydarzenie, ponieważ dzięki takim ludziom nasza działalność jest widoczna i wyraźnie podkreśla nasze wartości. Dzięki właśnie członkom Związku Podhalan kultywujemy te swoje tradycje, nosimy się pięknie po góralsku w różnych kolorach, w zależności od regionu, z którego pochodzimy. Trzymamy się pewnych wartości, które może są dzisiaj już mniej modne, ale jednak dały nam siłę przetrwania ponad 100 lat, bo tyle liczy nasza organizacja już lat. Wszystkiego dobrego życzę, wytrwałości, życzliwości ludzkiej, opieki Bożej w tej dalszej działalności dla wszystkich i nowo przyjętych, i wszystkich członków naszego związku. Wszystkiego dobrego.
Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, Cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest.
Zanim przejdziemy na miejsce dalszych uroczystości, dziękuję naszym księżom za odprawienie mszy świętej i wszystkim za wspólną modlitwę w intencji całej naszej braci góralskiej. Po mszy świętej, po wyprowadzeniu sztandarów z kościoła, proszę o ustawienie się w szyku i wyruszymy w stronę ronda.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Ten kawałek gdańskiej ziemi od dzisiaj będzie szczególnym znakiem tego, jak ważnym dla nas i dla naszych ojców i dziadków grodem jest prastary Gdańsk. Miasto wolności i solidarności, w którym znaleźli dla siebie dom, w którym czuli się bezpiecznie, a dla nas ich dzieci i wnuki wychowali, by kochać góry i morze. Szczególne podziękowania pragnę złożyć Radzie Dzielnicy Jasień za pomoc organizacyjną i finansową w tym przedsięwzięciu. Proszę o odczytanie uchwały Rady Miasta Gdańska w sprawie nadania nazwy Rondo Związku Podhalan panią Joannę Golędzinowską.
Na podstawie przepisów krajowych i lokalnych uchwala się, co następuje. W Gdańsku-Jasieniu, rondu położonemu w rejonie Alei Armii Krajowej, ulic Kartuskiej i Gronostajowej którego lokalizację określa załącznik. Tym samym możemy oficjalnie nazywać tą przestrzeń Rondem Związku Podhalan.
Brawo. Bardzo dziękuję pani Annie Ładzinowskiej.
Jest mi niezmiernie miło, że możemy dzisiaj być w tym miejscu i odsłaniać rondo o nazwie Związku Podhalan. Każdy z nas skądś pochodzi. Każdy z nas ma swoją tożsamość. Każdy z nas zobowiązany jest do pielęgnowania tej tradycji, do pielęgnowania tego swojego miejsca pochodzenia. Więc, szanowni państwo, gratulacje dla tej inicjatywy.
Teraz prosiłbym o zabranie głosu naszego prezesa Związku Podhalan, Zarządu Głównego, Juliana Kowalczyka.
Władysław Orkan w 1922 roku skierował do licznie zgromadzonych w Czarnym Dunajcu górali różne słowa. Nie przecinaj korzeni łączących cię z rodną ziemią, chociażbyś na krańca świata się znalazł. I po wielu latach tego osiedlania, zagospodarowania terenu w 2019 roku powstał najbardziej oddalony od rodzinnej ziemi oddział Związku Podhalan. Gratulujemy tego wydarzenia, tego sukcesu. Gratulujemy prezesowi, zarządowi i członkom, że tak daleko od macierzy, od Podhala, od innych ziem górskich potrafili się zorganizować, zjednoczyć i tak wiele dobrego stworzyć. Oczywiście świadczycie o góralskości, ale żyjecie też wśród innej społeczności i ważne jest, żeby ta tolerancja i współpraca istniały. By te plany, marzenia i współpraca się jak najlepiej rozwijała. Wszystkiego dobrego życzę.
Boże, Ty w żadnej części świata nie jesteś daleko od tych, którzy Tobie służą i z ojcowską opieką otaczasz tych, którzy w Tobie pokładają nadzieję. Błogosław wszystkich, którzy będą przejeżdżali przez to rondo imienia Związku Podhalan. Swoją łaską uprzedzaj ich kroki, bądź z nimi w drodze, broń ich od wszelkich przeciwności i niebezpieczeństw, aby osiągnęli to, czego pragną i szczęśliwie dotarli do wyznaczonego celu podróży. Przez Chrystusa Pana naszego.
Przy tej okazji, że mamy dzisiaj te odsłonięcie tych tablic i poświęcenie tego ronda, także nasz oddział dzisiaj ma święcone oddziału.
Panie Boże, prosimy Cię, pobłogosław nas, te dary, którymi za chwilę będziemy się dzielić, wszystkich tych, którzy je z miłością dla nas przygotowali, którzy przygotowali to miejsce, dzisiejszą uroczystość. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.